Dom około trzysta metrów kwadratowych, trzy poziomy, garaż, pomieszczenia gospodarcze, działka około dwadzieścia dwa ary. Na działce obok, działce około dziewięcioarowej, kolejny dom w stanie surowym, zamkniętym. Wjazd na posesję przez bramę tuż przy drodze asfaltowej. Droga dojazdowa do pomieszczeń w głębi wysypana szlaką, działka obrośnięta brzozami i w głębi drzewami iglastymi. Garaż długi, wjazd przez bramę drewnianą. Brama przy drodze wysypana tłuczniem, cyprysy odsłaniające dom od drogi.